Zdolność, umiejętność, uzdolnienie, zacięcie, dryg, kunszt, mistrzostwo. To tylko kilka z wielu przykładów synonimu słowa talent. Talent możemy mieć jeden albo kilka, a może tak tylko nam się wydaje i to, co uważamy, że jest talentem, jest naszym hobby. Jedno i drugie ma nieść za sobą satysfakcję.
Odważnie stawiaj małe kroki. W każdym procesie, w którym bierzecie udział, być lepszym uczniem, tak? Odważnie małe kroki, żeby powiedzieć sobie, jakie zadania mam wykonać, w czym mogę się poprawić, żeby później docelowo przyjąć więcej materiału. Pamiętaj, że każda rzecz zaczęła się od jednego małego kroku.
Interesuję się właśnie elektroniką, programowaniem, elektrotechniką. No i jeżdżę na rowerze wyczynowo, nie? No i tam, a ze sportów, no to wspinam się i no chyba pływam, to tak dobrze mi wychodzi pływanie.
Odwiedziliśmy uczniów, którzy uczestniczą w programie Talentowskaz.
Bo dzisiaj miałeś inspirację, a teraz chodzi, żeby na warsztatach później przełożyć tą inspirację na strategię rozwoju i program mentorski. Także będziemy pracowali nad tym, żeby była kontynuacja.
Mnie się podobają te zajęcia. Teraz jeszcze jedna godzina.
Blanka. Bardzo dziękuję. Jeszcze jedna godzina. Program Talentowskaz jest autorskim narzędziem Fundacji Dzieci Dzieciom, który został wypracowany w oparciu o wiele różnych projektów, w tym też projektów dofinansowanych ze środków Unii Europejskiej, po to, aby jeszcze lepiej służyć dzieciom i młodzieży poprzez talent ludzki, jego znaczenie w życiu prywatnym i zawodowym. Bardzo się cieszymy, bo mogliśmy dotrzeć do Ostródy, gdzie między innymi korzystając ze środków profilaktyki możemy służyć młodzieży nie tylko w tym, aby lepiej zrozumieć siebie, ale również w tym, aby stanąć naprzeciw wyzwaniom, z którymi ona się zmaga w szeroko rozumianych wyzwaniach dzisiejszego społeczeństwa.
Łatwo zatracić się w tym, co wydaje się nam wyjątkowe, a wcale nie musi być dobre. Jednym z najnowszych trendów współczesnej psychologii jest nastawienie na odkrywanie potencjału ludzi. Tego, który w przyszłości ma nam przynieść korzyści, a nie straty.
Ja od 15 lat badam znaczenie ludzkiego talentu, jego wpływu na życie prywatne i zawodowe, więc moja wiedza w tym zakresie z każdych warsztatów jest coraz większa. Dlaczego? Dlatego, że mnie to niesamowicie interesuje. Te potoczne pojęcia, czym talent jest pod tytułem potencjał, czy wrodzona umiejętność, czy wrodzone uzdolnienie, to jest czubek góry lodowej. Tak naprawdę nie chodzi o to, czy my mamy talent, czy nie. Chodzi, czy my potrafimy go wydobyć z siebie. Czy my potrafimy w oparciu o nasz talent zbudować naszą przyszłość.
W trakcie warsztatów jedna z waszych koleżanek powiedziała mi taką mega dla mnie mocną rzecz. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że jest samotna i w tej samotności próbuje zacząć robić coś, aby zwrócić uwagę. I na końcu nawet nie zauważy, kiedy staje się uzależniona.
Wizyty w szkołach podstawowych, a nawet ponadpodstawowych przynoszą szybkie efekty. Nie chodzi o to, że nagle ktoś nabywa talent. Zaczynają się rozmowy, dzieci i młodzież otwierają się, opowiadają, zastanawiają, dzielą spostrzeżeniami. Nauczyciele potwierdzają, za pojęciem talent kryje się kilka cennych cech.
Warto być wytrwałym w dążeniu do osiągnięcia celu i że nie sukces jest ważny, ale właśnie zwycięstwo, bo przezwyciężamy swoje takie trudności, słabości. To jest ważne.
Zobaczcie, jak nieprawdopodobny jest temat, kiedy jesteś naprawdę odważny, ale nie głupio odważny, tylko masz szacunek do innych ludzi. Jesteś pewny swojej wiedzy, swojego doświadczenia.
Powstało sporo koncepcji, jak diagnozować i opisywać to, co nas wyróżnia, jak odkryć i rozwijać potencjał, także ten, który w nas wciąż drzemie. Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2 w Ostródzie wiedzą już nieco więcej na ten temat. Jest to jedna z trzech placówek w tym mieście, które wzięły udział w ogólnopolskim programie Talentowskaz.
Każda klasa ma poświęcone 6 godzin na to spotkanie. I myślę, że te 6 godzin to jest takie optymalne, ponieważ żeby faktycznie dotrzeć do ucznia, żeby się chciał otworzyć i żeby siebie uczniowie nawzajem poznali, prawda? Bo czasem znamy kolegów, a nie do końca.
Bardzo mi się spodobał ten program. Przede wszystkim sposób, w jaki sposób jest prowadzony. Talentowskaz pozwolił mi na przemyślenia w sprawach, o których nie miałem pojęcia.
Nastolatkowie poznają się na nowo, dowiadując na swój temat mnóstwo nowych rzeczy.
Mam pasję, gram na gitarze. Ostatnio się tym zainteresowałem.
Człowiek jako istota ludzka zasługuje na szacunek i zasługuje na to, żeby go wysłuchać, na zrozumienie.
Za definicją słowa talent kryje się wiele znaczeń. Możemy coś robić, być w tym nawet dobrzy, ale niekoniecznie specjalnie utalentowani. Ważne, że chcemy rozwijać się w danym kierunku i czerpać z tego radość. Dla przykładu, nie każdy zostanie weterynarzem, nie oznacza to jednak, że nie może posiadać zwierząt.
Wydaje mi się, że mam talent do przedmiotów ścisłych, jak matematyka, fizyka, chemia. Bardzo mi się podobają, jak taka plastyka, technika, muzyka mnie to jakoś nie interesuje, ale przedmioty ścisłe naprawdę mi się podobają.
Wytrwałość, dyscyplina, nawyki, odpowiedzialność czy też koncentracja i działanie. To niektóre z haseł, które grupa omawia. Aktywność jest wskazana i co cieszy, tu jest widoczna.
Uczniowie mają okazję Nabrać refleksji poprzez punkty, które omawiam i podpunkty, aby lepiej zrozumieli siebie, mogą popatrzeć na siebie z innej perspektywy. Nikt ich na warsztatach nie będzie oceniał. Każdy będzie ich zachęcał i pokazywał, w jaki sposób mogą być lepszym sobą, poprzez umiejętności, które bardzo często nie mieli okazji na nie popatrzeć głębiej.
Talentowskaz spotyka się z aprobatą młodych osób. Grono pedagogiczne także wykazuje ciekawość. Autorzy programu jeszcze nie postawili kropki. Wspólne spotkania czeka dalszy rozwój.
Będzie ewentualnie możliwość poszerzenia tego programu, poszerzenia o to, żeby w tym programie również brali udział rodzice, ale i też nauczyciele. Ale to jest przyszłość.
Nie musimy być najlepsi ani świetni we wszystkim, ale zawsze opłaca się dążyć do doskonałości. Rozwijać swój intelekt, umiejętności i nie poddawać się. Każda porażka czegoś nas uczy i wcale nie musi być czymś złym.
To ja cieszę się, że możecie mówić i każdego z uwagą wysłucham. Na końcu jeszcze coś powiem. Uzależnienie samo w sobie jest czymś, co zamyka rozwój, tak? I powoduje, że nie możesz swobodnie funkcjonować. I samo to dla istoty ludzkiej, która jest stworzona do tego, aby żyć, funkcjonować i się rozwijać, samego z tego już klucza nie jest pozytywną rzeczą.